W idealnym świecie ocenialibyśmy coś dopiero po poznaniu tego czegoś w całości. Ale świat nie jest idealny, prawda? Ponoć mężczyzny nie należy oceniać po tym, jak zaczyna, lecz po tym, jak kończy.
A nie mówimy o książkach?
Ale chciałem cię tak wziąć pod włosek. No jest coś w tym prawdy?
Nie.
Nie?
Nie. To jest głupie akurat to powiedzenie.
Tak nie oceniasz.
A muszę na wizji oceniać cię? <laughs> Nie wszyscy muszą słyszeć.
A, a dobrze, <laughs> czyli, czyli ja myślałem, że powiesz, że doskonale mnie oceniasz.
<clears throat> Nie. <laughs> Nie.
Dziękuję. Teraz pójdę się popłakać i wrócę za dziesięć minut, jak się uspokoję. Nie, dobrze, dobrze. Bądźmy poważni. Instytut. K C Archer w tłumaczeniu Emilii Skowrońskiej, autorka ukrywająca się pod pseudonimem. Książka, która wrzuciła mnie w taki wir przemyśleń. Co by było gdyby? Co by było gdybym na przykład oceniał tę książkę po przeczytaniu pierwszych stu stron, a jak to było po przeczytaniu wszystkich? Ha, no właśnie. Jakby to było?
<laughs> Nie wiem.
Oceniamy filmy. Oglądamy filmy, wyłączamy czasami po pięciu minutach, bo stwierdzamy, że to jest po prostu tak niedorzeczne, tak głupie, że się tego oglądać nie da.
No tak, tylko że z filmem jest o tyle lepiej, że zazwyczaj trwają godzinę, maksymalnie dwie, a z książką jednak trzeba więcej czasu spędzić. No ale no prawda jest taka, że no czasami pierwsze minuty filmu, pierwsze strony książki potrafią zdecydować, znaczy no my, po, my, my na tej podstawie potrafimy zdecydować, czy chcemy dalej to czytać, czy nie. Więc już oceniamy na samym początku, zanim tak naprawdę zapoznamy się z całością.
Nie, nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale ponoć wydawnictwa niektóre działają w ten sposób, że czytają pierwszą stronę przesłanego manuskryptu. Stąd też czasami, przynajmniej kiedyś, wydawcy prosili o to, żeby przesłać reprezentatywną próbkę twórczości, czyli jakieś coś, z czego jesteś dumna, coś, co, czym możesz się pochwalić. I na tej podstawie często były podejmowane decyzje, czy coś wydać, czy tego nie wydać, tak? Yy, próbki, trzy rozdziały na przykład podesłane.
Przepraszam, że się wtrącę. To mi przypomina e, taki zabieg, jak się robi przy tworzeniu trailerów filmowych. Jeden film kiedyś polski oglądałam, zarąbisty, bo naprawdę tyle świetnych momentów dali do zwiastuna. Jak poszłam do kina, to się okazało, że to te momenty zwiastuna były najlepszymi z całego filmu, a film okazał się porażką.
Hmm. Ale tak jest czasami, że no człowiek, człowiek nie, nie jest w stanie zdzierżyć, nie jest w stanie pomyśleć o tym, że dalej się wizja twórcy rozwija w coś pięknego, tylko patrzymy w tę brzydką gąsienicę, nie wierząc, że ta brzydka gąsienica może stać się kiedyś pięknym motylem, tak?
O ile? No ja niestety mam tak, że nie potrafię się przekonać do przeczytania całej książki, jeśli ona mi się nie podoba. Mam wiele książek zaczętych, niektóre mniej stron mają przeczytane, powiedzmy trzydzieści, niektóre chyba nawet do stu dochodziły, ale no...
Hmm. Moglibyśmy kiedyś taki film nagrać, książki, które zaczęliśmy i nie dokończyliśmy.
Owszem, u mnie byłoby tego w ciul, naprawdę, na palcach dwóch rąk by się nie zmieściło.
<laughs> Ale komputer nie wytrzyma tak długiego filmu.
Nie, no sądzę, że to nie byłoby za bardzo o czym opowiadać, wiesz, <laughs> w niektórych przypadkach. No, no i w każdym razie, no ja, ja nie daję Zazwyczaj książkom szansę. Spisuję na stratę i trudno. Szkoda mi mojego czasu, skoro coś mi się nie podoba i już, no.
Z reguły, kiedy mówimy o książkach, które nie wynikają ze współpracy, ze zlecenia, pięćdziesiąt sto stron to dla mnie jest taka mm, granica. Jeżeli do tej pory nie czuję się porwany, to stwierdzam, tego kwiatu jest, o, więcej nawet niż pół światu, sto światów, więc y, mogę sobie <laughs> czytać coś innego, coś, co mi podejdzie.
No właśnie.
Natomiast jeżeli chodzi o współpracę, zawsze dobrnę do końca, choćby to były męki i bóle. I w ogóle teraz ludzie się zastanawiają, taki temat, instytut, co, co oni będą gadali? No słuchajcie, instytut jest jak reprezentacja Polski. Dobrą ma jedną połowę. Czasami jest to pierwsza połowa, czasami druga, w przypadku instytutu druga połowa. O czym jest ta książka, już tłumaczę. Otóż mamy do czynienia z Teddy, z dziewczyną, która potrafi wyczuć, kiedy ktoś kłamie. Jest hazardzistką, gra namiętnie w pokera. No, mimo, mimo że jest bystra i potrafi wyczuć kłamstwo, nie za dobrze jej to idzie, aż wplątuje się w naprawdę duże kłopoty, z których wyratowuje się w dość nieoczywisty sposób. Mianowicie otrzymuje zaproszenie do dołączenia do instytutu, do szkoły dla jasnowidzów, w której będzie rozwijała swoje niezwykłe telepatyczne umiejętności i która też zapewni jej niejako bezpieczeństwo. Trafia zatem do tej szkoły, poznaje innych ludzi podobnych do niej, którzy również dysponują taką czy inną mocą. No i jak możemy się spodziewać, gdzieś tam w tym świecie na pograniczu będzie jakaś tajemnica do rozwikłania. Bo oczywiście tutaj to, co mi się podobało akurat, to jest fakt, że ten świat, powiedzmy to sobie telepatyczny, ta psychokineza łączy się w jakimś stopniu ze światem realnym, ponieważ ci ludzie po tym instytucie, którzy ukończą ten instytut, są wykorzystywani przez C I A, F B I do rozwiązywania różnych tam zagadek, do typowania zbrodniarzy, do, no po prostu do śledztw są wykorzystywani, tak? Brzmi to fajnie, ale pierwsza połowa instytutu była dla mnie takim przeciętniakiem, powiem szczerze. Książka, która zawiera w zasadzie elementy młodzieżówki, yy, wszystko, wszystkie schematy, jakie tylko można gdzieś tam yy, zauważyć, nie dając w zasadzie nic więcej od siebie. Bo dobrze, to co tutaj czytamy, to jest Harry Potter, to są X-Meni, to jest jeszcze masa innych, dom, Osobliwy dom pani Peregrine, czy wszystko to, gdzie jac-, jakieś dzieciaki z niezwykłymi umiejętnościami trafiają nagle do innego świata, powiedzmy to, i tam, tam, znaczy no nie innego świata, bo to mamy jeden świat, ale są szkoleni na kogoś wybitnego. Oczywiście jest motyw y, jed-, bohaterki, która ma nadnaturalną moc, najbardziej niezwykłą ze wszystkich. No, na początku myślałem przeciętniak i nie miałem jakoś szczególnych nadziei, że to się rozwinie. I druga połowa nagle jest jak machnięcie czarodziejską różdżką i wszystko się odmienia. Autorka nagle ma pomysł, nagle ma power, żeby tę swoją wizję przedstawić. I teraz pojawia się ta myśl. Cholera, gdybym ja tę książkę miał ocenić na podstawie pierwszej połowy, to bym powiedział, dobra, przeciętniak, wstawmy na półkę z przeciętniakami, drugiego tomu nie chcę.
No.
No ale to tak niestety jest. No, ja wiem, że ja źle robię, nie, nie kończąc książek albo nie dając im szansy, bo właśnie takie czasami opowieści mnie omijają. No ale no ja nie jestem w stanie po prostu się zmusić. Po prostu czuję obrzydzenie, niechęć i w ogóle niechęć do w ogóle do czytania czegokolwiek. I ja wolę się tego pozbyć, tej, tej myśli, że nie chcę w ogóle czytać, bo jak mam kolejną taką książkę wziąć, to już w ogóle masakra, więc wolę przerwać i wziąć się za co innego.
Pierwsza połowa tej książki nie wyróżnia się kompletnie niczym. Powtarzane wzorce, powtarzane jakieś zachowania, postacie. Nawet te postacie szczególnie się nie wyróżniają, bo pierwszy rozdział, bardzo dobry pierwszy rozdział, który daje nadzieję, po to, żeby potem dostać łopatą w łeb i z tej ziemi się nie móc podnieść przez wiele, wiele stron. Ale całokształt, po tym co się dzieje później, okazuje się, że to jest książka naprawdę wyróżniająca się i bardzo dobra. I teraz oceniając po zakończeniu książki, ja mogę powiedzieć, że to jest bardzo dobra lektura, w ogóle nie żałuję i będę czekał na drugi tom, bo autorka na końcu tak nam pogmatwała, tak nam pozawijała, że nie wiadomo, kto jest dobry, kto jest zły. Ja w ogóle uwielbiam, uwielbiam wzorzec, znaczy wzorzec, taki typ prowadzenia narracji, gdzie nie wiesz, kto jest dobry, a kto zły.
Ja tak samo. Bo jest to coś takiego tajemniczego, taką gęsią skórkę się czuję.
Tak, komu zaufać, komu nie zaufać.
No właśnie.
Kurczę, fenomenalnie, zwłaszcza, zwłaszcza tutaj połowa, powiem, od przesłuchania zaczynająca się. Od pierwszego takiego ważnego przesłuchania. Dla mnie już po prostu rozsiadłem się wygodnie i mówię, o kurczę, zaczyna się, tylko gdzieś tam obawa była, Boże, żeby to nie było chwilowe, żeby to nie było chwilowe. Ale jak już Archer z tego łuku przypieprzyła, to już poszło dalej. To już do samego końca po prostu na takim wysokim poziomie. Świetne, chociaż zdaję sobie sprawę, że gdybym czytał tę książkę prywatnie, sto stron, dziękuję, dobranoc, auf Wiedersehen, arrivederci, Archer.
To tak jak ja. Więc zobacz, jednak to ta myśl, że musisz, bo to twoja praca, to jednak czasami dobrze wpływa, nie? <laughs>
Czytanie to moja natura i praca. Nie robię tego tylko dlatego, że tak się opłaca. <laughs> Tak.
A opłaca się, no zobacz, straciłbyś dobrą historię, gdybyś tego nie przeczytał.
Nie, a... Tak, ale wiesz co?
Gdybyś to nie miał zleconego.
Mnie się od razu, już zwłaszcza przy końcu książki, nasunęła myśl, ilu świetnym rzeczom nie dałem szansy, bo gdzieś początek kulał. Bo często jest tak, albo książka ma dobry początek, a rozwinięcie słabe i wtedy już nie masz ochoty czytać ciągu dalszego. Albo z drugą stronę ma słaby początek, ale rozwinięcie tak dowalające, tak mocne. Bo szczerze ci powiem, że tutaj rozwinięcie, ja bym gdzieś podłożył Okrutny Książę, Czarny Mak, wiesz, tego typu klimat. Jest rozwinięcie, które ci robi nagle takie wielkie wow, że nagle jesteś i wiesz, że jesteś w domu, że trafiłaś do swoich. Hogwart, witaj! Nie.
No to akurat Hogwart nie było, witaj. Raczej żegnaj.
Nie, od Harry... Nie, od Harry'ego Pottera tu jest jednak więcej różnic.
<laughs>
Yy, wątek, nie wiem, czy można nazwać wątkiem romantycznym, wątek, który jest tutaj, ale też, też był taki dość szczególny dla mnie. Ciekawy, na, na pewno ciekawy, bez, bez miauczenia, bez takiego, o, będę, kocham cię, kocham cię. Nie, naprawdę powiem wam szczerze, nawet jeżeli początek nie zachęca, to ciąg dalszy jest dobry.
Ale ile filmów my odrzuciliśmy? To jest, to jest, kurczę, ta dyskusja. Ile filmów, książek odrzucamy przez to, że nie, nie damy szansy poznać całości wizji.
Ale ja powiem tak, jednak z filmami to jest łatwiej przewidzieć, czy coś będzie gniotem, czy nie.
No tak, wystarczy zobaczyć. O, Vega! No, chrzanić to.
Jak już obejrzysz jedną trzecią, jedną czwartą filmu, to już wiesz, że no, dla jednej sceny czy dwóch raczej się nie opłaca tego oglądać.
Ale wiesz co, ja właśnie znam wiele filmów, które właśnie dla tej jednej czy dwóch scen warto obejrzeć.
Jeśli w ogóle są.
Na przykład no, ostatnio oglądaliśmy Tożsamość z Cusackiem.
Tak.
Dla mnie to jest taki film, który w całości jest typowym przeciętniakiem, niczym się nie wyróżniającym, po to, żeby zakończenie mieć tak mocne, tak fajne, że cały film potem pamiętasz przez pryzmat tego zakończenia i chcesz do niego wracać, a ten film widziałem już kilka razy, mimo że w dziewięćdziesięciu procentach to jest typowy przeciętniak.
A to my? Super fajnie tajemnica się za- zaczyna. Nie wiesz, o co chodzi, a potem im dalej w las, tym coraz gorzej.
No dobrze, wiesz, to...
Ja już normalnie, jak sobie przypomnę, to mnie aż wściekłość bierze, że to obejrzeliśmy do końca. Naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę! Kurde, nie, po prostu aż mnie ciary z, z nerwów przechodzą.
Tak jak na, jak na wstępie powiedziałem, w idealnym świecie ocenialibyśmy po całości, w realnym świecie nie mamy czasu na przeciętniaki albo na gnioty.
Za dużo tego jest wszystkiego.
I przez to często się zdarza, że coś, co jest ponadprzeciętne, że coś, co jest bardzo dobre, bo ja powiem szczerze, Instytut jest bardzo dobry. Mówię to <laughs> mając klapki na oczach, nie widząc pierwszej połowy. Bo inaczej, to nie była zła połowa. To była po prostu powtarzalna połowa.
Przeciętna.
Przeciętna. Coś, nic, nic się tam nie wyróżniało. Do końca szukałem, znaczy do końca. Do tego momentu, w którym zaczęło się coś dziać, szukałem jakiegoś, jakiejś drobinki choćby, jakiegoś elemenciku, elemenciątka, detaliczku, który wyróżni tę powieść, który pokaże mi, że Archer naprawdę ma w głowie jakiś pomysł, a nie tylko powtarzalne wzorce. Dlatego to nie, nawet, nawet początek to nie jest zły. Ja jestem spaczony, bo za dużo podobnych książek czytałem. Za dużo motywu jakiejś supermocy i tak dalej.
Za dużo filmów i seriali też.
Więc ktoś, kto nie czytał takich rzeczy albo czytał tego mało, czy zna tego mało, na pewno od samego początku wchłonie się w tę historię. Ja wymagam troszkę więcej, bo jestem już zepsuty, jestem spaczony. No, nie ukrywajmy tego.
No ale nie wiem, czy to można nazwać spaczeniem, zepsuciem.
No to są też wyniki trendów, że jak są trendy, no to idziemy cały czas w tym samym kierunku. Ale mam teraz myśl, ile spośród książek, które odrzuciłem, zasługiwało jednak na to, żeby pociągnąć to dalej. Ale to jest wina autora, jakby na to nie patrzeć.
A ja? A co ja mam powiedzieć? U mnie to są tony tego.
Ale można zrzucić winę na autora, który nie potrafi gdzieś od początku zaciekawić.
<laughs> Od początku zaciekawić.
Chyba żadna książka nie jest równa, nie ma takiej, takiego równego poziomu. Ma mocniejsze, słabsze elementy.
No na pewno, jak każdy. No, nie, nie każda scena, nie każde wydarzenie, sytuacja ci przypadnie do gustu.
Nie każdy bohater. No tutaj pod kątem bohaterów mamy plejadę różnych, różniastych, aczkolwiek głównie tych bohaterów rozróżnia się, przynajmniej na początku ze względu na ich moce, potem dopiero też lojalność taka... Dość ciekawie budowana jest lojalność i wierność między postaciami w tej książce. I to znowuż jest atut, który pokazuje druga połowa. Dajcie nam znać, jakie jest wasze zdanie w tym temacie, czy dajecie szansę, do którego momentu dajecie szansę, kiedy mówicie pas, dość, jak oceniacie, bo my na przykład nigdy nie oceniamy czegoś, czego nie doczytaliśmy, czy nie dokończyliśmy. Nie wypowiadamy się na ten temat w ogóle, bo...
No ja się czasami wypowiadam, że coś mi nie podeszło, bo, bo dlatego i dlatego, no i tyle.
No jeżeli, jeżeli coś jest frustrujące, tak?
<laughs>
No tak, ale generalnie ocen nie, nie rzucamy, bo nie wiemy, co było dalej. Natomiast jesteśmy ciekawi, jak wy do tego podchodzicie, jak to u was w ogóle wygląda, także dajcie nam znać. Tymczasem polecamy wam Instytut, który już znajdziecie w księgarniach. A my się z wami żegnamy, subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło, cześć!